Ten zakazany posiłek wycofał miażdżycę w tętnicach serca aż u trzydziestu trzech procent osób w dwanaście miesięcy.
Ale co najciekawsze, każda z tych osób miała kosmicznie wysoki cholesterol.
Dlatego jeżeli zdiagnozowano u ciebie lub twoich bliskich miażdżycę i jej powikłania takie jak udar czy zawał serca,
I masz do tego wysoki cholesterol, to koniecznie obejrzyj ten film.
dowiesz się, co powoduje miażdżycę i dlaczego mimo stosowania statyn zawałów serca jest coraz więcej.
A na końcu podamy Ci przepis na posiłek, który ma udowodnione działanie przeciwmiażdżycowe.
Ale zanim powiemy o tym posiłku, zapraszamy Ciebie na pięć ciekawostek, a pierwszą z nich jest odpowiedź na pytanie, co to właściwie miażdżyca.
Miażdżyca to styl życia, tyle Ci opowiem, ale wiem, że Ty chcesz coś powiedzieć więcej.
Oczywiście, bo wiem, że wielu zwolenników systemu wystarczyłoby i usatysfakcjonowała odpowiedź, że to cholesterol powoduje miażdżycę, koniec, kropka.
Że to odkładanie cholesterolu w naczyniach, a to nie jest takie proste, to jest wieloczynnikowe, ale zaraz najważniejsze to ja, ja to powiem po tobie, co jest na szczycie w drabince powodów tej miażdżycy.
Mhm.
Wyjaśnimy za chwilę.
Bo y, słowo miażdżyca powinna oznaczać i oznacza przewlekły stan zapalny w ścianach tętnic, którego pierwotną przyczyną nie jest wysoki cholesterol, tylko uszkodzenie śródbłonka, a śródbłonek to niesamowity, można powiedzieć, narząd, który jest bardzo wrażliwy na insulinę, a konkretnie hiperinsulinemię.
Zaraz do tego, ale też bardzo ważny jest tlenek azotu, który jest wytwarzany no, przez ten śródbłonek. No, śródbłonek tętnic jest aktywnym metabolicznie organem, który właśnie poprzez produkcję tlenku azotu reguluje napięcie naczyń, ale też krzepliwość i przepuszczalność ścian tętnic. I to jest bardzo ważny mechanizm. No i jeszcze jednym takim elementem, który stoi na straży, żeby do tej miażdżycy nie doszło, jest mój ulubiony glikokaliks. I teraz proszę bardzo, wchodzi na ekran rycina pierwsza, czyli to jest ta struktura, takie jak drzewa z wiejącymi na wietrze e, cienkimi ramionami. E, no to są, to jest właśnie glikokaliks i ten glikokaliks od niedawna dopiero jest coraz głośniej na ten temat, bo okazuje się, że nie ma miażdżycy bez uszkodzonego glikokaliksu, a co go uszkadza, to za chwileczkę się dowiecie.
Numer jeden, hiperinsulinemia i insulinooporność, czyli to jest ten stan, my to nazywamy chorobą, ponieważ wtedy od razu wiadomo, o co chodzi, którą niestety ma prawie pięćdziesiąt procent Polaków, a to oznacza tylko tyle, że śródbłonek u takich osób zaczyna się uszkadzać.
Ale też zmniejsza się biodostępność tlenku azotu, co prowadzi do nie dość, że skurczu naczyń, czyli one są bardziej sztywne, to jeszcze ciśnienie krwi ma tendencję do wyższych wartości.
O, jakiś chrabąszczyk poleciał.
I teraz proszę spójrzcie na ten wykres, właściwie to wykresy na górze na czerwono. Mamy czynniki, największe czynniki ryzyka, że wystąpi u danego pacjenta miażdżyca. No i spójrzcie, co mamy na samym szczycie. Cukrzycę typu drugiego, czyli drugie zespół metaboliczny, czyli nadciśnienie tętnicze, czyli
Insulinooporność, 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 czyli insulinooporność,
otyłość i na końcu dopiero gdzieś tam jest palenie, ale to nie wszystko, bo na potwierdzenie tego, co ty mówisz, e, e, przeanalizowane też biochemiczne markery pod kątem, które są odpowiedzialne za większe ryzyko miażdżycy i na szczycie jest insulinooporność, czyli poziom e, insuliny. Na drugim miejscu jest, są trój, poziom trójglicerydów, czyli im większe, tym większa. I dopiero później są te czynniki, które są wklepywane nam w mózgi, typu apolipoproteina A, H D L, L D L i gdzieś tam na końcu markery zapalne.
insulinooporność, czyli żeby zapobiec miażdżycy lub ją wycofać, tak jak te trzydzieści trzy procent osób, o których zaraz wam powiemy, trzeba wycofać insulinooporność, czyli pozbyć się jej bezczelnie.
I z jedną rzeczą mam problem, wyzwanie, ponieważ niestety taki mainstream kardiologiczny próbuje zdegradować H D L, czyli ten tak zwany dobry cholesterol, powołując się na to, że coraz nowsze badania mówią, że to jest heterogeniczna cząsteczka. Jest heterogeniczną cząsteczką, ale ciągle wskaźnik trójglicerydy do H D L jest dobrym wskaźnikiem, żeby ocenić, czy ktoś jest w wysokim czy niskim ryzyku sercowo-naczyniowym, czy ktoś ma większe ryzyko cukrzycy, czy mniejsze. Ale jednocześnie ten sam mainstream kardiologiczny nie jest w stanie zauważyć faktu, że L D L jest heterogenny, czyli ten, który mierzymy, nie wcale, wcale, nawet przypuszczając, że ta ich hipoteza jest właściwa, że nawet jak go zmierzymy, to ciężko ocenić, czy on jest mały, czy on jest duży, czyli jest, czy jest miażdżycorodny, czy niemiażdżycorodny, czyli inaczej, czy uległ uszkodzeniu w wyniku na przykład glikacji i nie potrafi się przyczepić do receptora, który powoduje cyrkulację fizjologiczną tego L D L.
Skoro mowa o miażdżycy, nie możemy zapomnieć o tym, że jednym z ważniejszych czynników uszkodzenia śródbłonka są, Łukasz, niedobory mikroskładników, zwłaszcza witaminy D, witaminy K dwa, witaminy B trzy, witaminy B sześć, magnezu i cynku.
B trzy jest bardzo ważna, bo ona moduluje też stan zapalny. U osób z dolegliwościami bólowymi, na przykład stawów, warto naprawdę zadbać o poziom tej witaminy, bo jeżeli jej nie ma, no to bóle są nie do zniesienia, po prostu w ogóle są.
I już kończąc tą pierwszą ciekawostkę, nie zgadzamy się na spłycanie i spłaszczanie tematu miażdżycy tylko i wyłącznie do cholesterolu, bo zobaczcie, jak wiele czynników sprawia, że ta miażdżyca może się u ciebie pojawić lub wycofać, a na szczycie jest insulinooporność i niedobór mikroskładników.
To jeszcze powiem więcej, zanim przejdziemy do drugiej jeszcze Ciekawej ciekawostki, że chociażby jednym z elementów, który wpływa na poziom cholesterolu, jest palenie papierosów. Niestety zostaliśmy tak ogłupieni przez system, że nawet jeżeli pacjent przychodzi z paleniem papierosu i ma podwyższony cholesterol, to zamiast zacząć od wywołania czynnika przyczynowego, czyli palenia papierosów za wszelką cenę, czy to psychologia, czy różnego rodzaju terapie uzależnienia, to my sięgamy po statyny i walimy statyny. I tu jest ciekawostka numer dwa.
Czyli dlaczego statyny nie zatrzymują epidemii zawałów? Bo taka jest prawda, że te słynne statyny to leki przepisywane chyba najczęściej na świecie, a gdyby zobaczyć na statystyki, to efekt jest co najmniej mizerny.
Uwaga, zaczynam od wielkiego C, jak w filmie u Hitchcocka. Spójrzcie na ekran, to badanie. Poziom lipidów u pacjentów hospitalizowanych z powodu choroby wieńcowej. Analiza stu trzydziestu sześciu tysięcy dziewięćset pięć hospitalizacji w ramach, w ramach programu. I teraz uwaga, myślę, że zaskoczę wiele. Okazało się, że poziom cholesterolu u tych pacjentów w większości był niższy niż normalnie. No, mi się tutaj coś nie klei, bo powinien być wyższy niż normalnie.
A z drugiej strony, patrząc na mechanizmy działania statyn, czyli inhibitory reduktazy H M G C O A, obniżają stężenie cholesterolu całkowitego i L D L w surowicy, ale nie obniżają przyczyny miażdżycy, czyli stanu zapalnego i zaburzeń metabolicznych, Łukasz. Poza tym są liczne, poważne konsekwencje stosowania statyn, bo oprócz tego, że statyny obniżają poziom cholesterolu, to również zaburzają produkcję i blokują szlak chociażby biosyntezy wielu innych substancji, w tym koenzymu Q dziesięć i innych bardzo ważnych białek.
Więcej powiem o objawach ubocznych statyn, które niestety są bagatelizowane w dalszej części przy ciekawostce, zdaje się, czwartej albo piątej. Odchudzanie jest proste, ale trzeba dostać właściwe, skuteczne zalecenia.
A nie te mainstreamowe. Dlatego napisaliśmy książkę Metoda odchudzania braci Rodzeń, w której opisaliśmy siedem prostych kroków po to, żeby zdrowo schudnąć i pięknie żyć.
Zamów książkę na w w w kropka bracia rodzeń kropka p l.
To jeżeli chodzi o konsekwencje i zaburzenia, spadek poziomu koenzymu Q dziesięć prowadzi to do osłabienia funkcji mitochondriów i większej podatności komórek na stres oksydacyjny, a u pacjentów może objawiać się zmęczeniem, bólami mięśni i spadkiem wydolności, ale to można powiedzieć, to jest taki pikuś, jeżeli chodzi o objawy niepożądane.
Bo stosowanie przewlekłe statyn również wpływa na insulinooporność, pogarszając ją, co ty tutaj jasno przedstawiłeś, że na szczycie przyczyn miażdżycy jest właśnie insulinooporność. No to jak ja się domyślam, że jakiś lek negatywnie wpływa na insulinooporność, to raczej ma skutki zdecydowanie pogarszające zdrowie metaboliczne.
To jeszcze więcej ci wtrącę, nawet w ulotkach, jak sobie otworzymy ulotkę najbardziej popularnych statyn, to tam jako ryzyko jedne z częstszych jest powodowanie cukrzycy typu drugiego.
Co więcej, w tej ciekawostce warto zauważyć, że w krajach o najwyższym zużyciu statyn liczba zawałów nie maleje, mimo spadku średniego poziomu cholesterolu populacyjnego. W wielu metaanalizach wykazano, że korzyści leczenia statynami są marginalne u osób bez wcześniejszego zawału, a ryzyko działań niepożądanych rośnie oczywiście wraz z czasem terapii.
A teraz oto na ekranie pojawiła się ciekawostka numer trzy, czyli spójrzcie na ten wykres, zwłaszcza po lewej stronie, te słupki, które idą na dół, poniżej linii na poziomie zero. Już tłumaczę, o co chodzi. To są wszyscy ci pacjenci, u których zanotowano po roku stosowania diety ketogenicznej wycofanie, czyli regresję miażdżycy w tętnicach wieńcowych.
Coś, co jest negowane, bagatelizowane, wręcz niedowierzane przez system. Macie tutaj, proszę bardzo, dowód niepodważalny.
I to badanie było bardzo dokładne, bardzo obrazowe, bo to było badanie z wykorzystaniem angiografii i tomografii komputerowej. E, no, trudno tutaj o lepszy dowód właśnie na wycofywanie miażdżycy pod wpływem jedzenia mimo wysokiego cholesterolu. I myślę, że teraz najbardziej kontrowersyjna, ale osobiście najbardziej wkurzająca ciekawostka. Czwarta ciekawostka, ryzyko względne i bezwzględne, czyli w jaki sposób tworzy się iluzję skuteczności leków.
Bo w większości reklam i publikacji, a na pewno w większości tych ulotek, które trafiają na biurko lekarza rodzinnego i innych lekarzy, te wszystkie bardzo obiecujące grafiki i statystyki, które mówią o skuteczności leków, jest oparte ni mniej, ni więcej jak o ryzyko względne zamiast ryzyka bezwzględnego.
To już tłumaczę. Główne badania kliniczne, na które współczesna medycyna powołuje się, aby promować korzyści stosowania statyn, to na przykład badanie Jupiter, badanie West of Scotland, badanie cztery S, badanie A F C A P S łamane przez TexCaps, badanie ASCOT L L A i jeszcze wiele innych. I uwaga, uwaga, uwaga. Każde z nich jest pełne manipulacji statystycznych. Każde. Błędów w projektowaniu lub realizacji badań oraz autorów, którzy są powiązani finansowo. Dodatkowo, uwaga, wszystkie te badania zostały tak zaprojektowane, żeby udowodnić, aby statyny wyglądały lepiej niż jest to w rzeczywistości.
Bo w, bo w rzeczywistości oznacza to nic wie, ni mniej, ni więcej, tylko to, że sto dziewięćdziesiąt na dwieście osób nie odnosi Żadnej korzyści mimo codziennego przyjmowania leku i ryzyka działań niepożądanych.
Majstersztyk. Ale ja powiem więcej, bo nie, lekarze, którzy teraz słuchają, wy zakodowaliście słowo badanie Jupiter jako coś takiego wow, niesamowitego, no to jeżeli nie jesteście gotowi na, na mocną prawdę, to macie trzy sekundy, żeby <laughs> pójść zrobić sobie herbatę. A więc uwaga, badanie Jupiter zostało przedwcześnie przerwane, tego pewnie nie wiecie, bo nie mówiono nam tego na studiach, głównie dlatego, że wskaźnik śmiertelności wśród osób przyjmujących statyn wzrastał. Wzrastał niezgodnie z oczekiwaniami autorów i tych, którzy zaprojektowali to badanie, ale w momencie przerwania badań nie było różnic w poważnych zdarzeniach sercowo-naczyniowych między grupą przyjmującą lek a grupą kontrolną i to jeszcze, to jest pół bidy jeszcze, bo dziewięciu z czternastu autorów badania otrzymywało pieniądze od producenta leków, czyli firmy AstraZeneca. I to badanie ukształtowało wskazania do stosowania statyn wiele, wiele lat temu. I wszystko byłoby ok, gdyby statyny nie powodowały objawów ubocznych, a niestety powodują. I jednym z najczęstszych jest uszkodzenie mięśni, do których zaraz dojdziemy, bo tutaj jest niezła manipulacja, ale przede wszystkim insulinooporność, cukrzyca, spadek funkcji poznawczych, czy nawet redukcja hormonów płciowych, a także uszkodzenie mitochondriów i spadek poziomu antyoksydantów. I ciekawe linki podamy do tych badań w opisie, ale warto się skupić tutaj na chwilę na uszkodzeniu mięśni, bo e, przyjęło się mówić, że to jest tak naprawdę niemalże jedyny objaw uboczny stosowania statyn i występuje on, i to jest taka oficjalna informacja, u około zero przecinek zero jeden procent pacjentów, ale co ciekawe, niezależni badacze podali, że objawy mięśniowe występują u dwudziestu procent pacjentów, a nawet więcej, w zależności od tego, jakie elementy diagnostyczne się bierze pod uwagę, bo jeżeli na przykład zbada się pod mikroskopem mięsień, nie patrząc na kreatynę, no to te mięśnie są zdecydowanie szybciej uszkodzone, zanim pojawi się charakterystyczny poziom kreatyny we krwi, który mógłby świadczyć o takim mainstreamowym uszkodzeniu mięśni.
Tak niestety wygląda evidence-based medicine, dlatego należy ufać tylko i wyłącznie niezależnym badaniom, a nie takim sponsorowanym przez przemysł farmaceutyczny. Niestety zdecydowana większość to badania właśnie sponsorowane przez przemysł.
A, to jeszcze dorzucę tylko tutaj oliwy do ognia, bo teraz właśnie na ekranie jest ciekawa publikacja z dwa tysiące dwunastego roku. I, i to jest dowód na to, że statyny powodują faktycznie objawy, które są bardzo podobne do choroby Alzheimera. I teraz uwaga, w tym badaniu pilotażowym stwierdzono poprawę funkcji poznawczych po odstawieniu statyn i ponowne pogorszenie po rozpoczęciu ich stosowania, co jest ewidentnym dowodem na to, że to właśnie statyny spowodowały te charakterystyczne dla choroby Alzheimera objawy.
No to wystarczy tego pastwienia się nad producentami statyn. Czas na ostatnią, piątą ciekawostkę. To jest takie podsumowanie. Brzmi ona: blaszka miażdżycowa jest odwracalna, ale tylko wtedy, gdy naprawimy metabolizm, o czym właśnie powiedzieliśmy. A jak naprawić ten metabolizm? Oto obiecany posiłek, który wycofuje miażdżycę i ma potwierdzoną skuteczność w działaniu. Tu na ekran właśnie wjeżdża ten przepis. Korzystajcie, opis zostawimy w linku. Życzymy smacznego. Celem jest obniżenie insuliny i wycofanie insulinooporności. W dzisiejszym odcinku o najlepszym posiłku, który zmniejszy ryzyko zawału o dwieście procent.
Nie tak dawno nagrywaliśmy film o tym, jak nie jeść siedemdziesiąt dwie godziny, a dzisiaj pokażemy Wam, jak skonstruować posiłek, który przede wszystkim obniży trójglicerydy, obniży ten zły cholesterol, zmniejszy tym samym ryzyko sercowo-naczyniowe.